No i mamy kolejny dzień. Na szczęście nie pada, ale jest wiecznie. No idziemy, zobaczymy, co dzisiaj będzie wychodziło. I widzimy się przy pierwszym dołku. No i witam przy pierwszym dołku. Wcześniej zdjąłem jakiegoś polmosa i kapsel. Tu coś mamy. I mamy pierwszą krągłość dzisiaj. Co to jest takiego? Hmm. Ciężko cokolwiek tutaj dostrzec. Co to by było? Za dużo tutaj nie zdziałam, ale możemy zobaczyć, że jest to... Pokaż się. Nie moneta, a żeton do telefonu. Z tyłu widać znak poczty. Nie wiem, czy jeszcze pamiętacie w ogóle takie żetony. No i zaraz blisko tego żetonu mam kolejny sygnał. Gdzie on jest? Siedziało dziadostwo między korzeniami. Jest to kolejna krągłość, pewnie jakiś... Ach, myślałem, że moneta to tylko kalesoniak. Nie trzeba szukać, wypadło od razu. Zdezelowana łuska. To będzie pocisk. Tak jest. I kolejny ołowiany. I kolejny dołek między tymi drzewkami. Mam to na łopacie. I tym razem kula, ale większa niż od szrapnela. Kolejny dołek. Wichura mała, ale lepiej niż wczoraj. Telefon z drugą rękę. Gdzie, gdzie jesteś?
Co to kurde? No proszę, jakiś jeździec bez głowy. No, pokaż się. No i pięknie. Lecę dalej. Do następnego. Kolejny dołek płytki. Jest kolejna krągłość, ale będzie to pewnie coś współczesnego. Tak płytko było. Pokaż się. Chodź tu. A jednak nie. Żeby było. Proszę, cesarstwo niemieckie. Sekunda. O, jaki ładny rocznik, tysiąc dziewięćset. Jest dobrze. Do następnego. Daleko nie odszedłem. Jest jakaś kolejna krągłość. Pewnie nasza jakaś moneta. Co to jest? tysiąc dziewięćset, dobra, nieważne. Tu jest coś jeszcze. Także podajmy to i zaraz wracam. Współczesne pięć groszy. A ta druga moneta to będzie pewnie dwa grosze. Do następnego. Naszukałem się trochę, myślałem, że to kapsel tak ładnie piszczało. A to był... Pokaż się. Kolejny pocisk ołowiany. A wczoraj taki znalazłem. Proszę się. No dzisiaj będzie już koniec, mam słabą baterię. Resztę dogram jutro. Na razie. No i mamy kolejny dzień. Piękna pogoda. Tym razem podjechałem od drugiej strony lasu i będę próbował namierzyć starą strzelnicę. Jak widać w pierwszej części filmu, z tamtej strony również była strzelnica, ale jakaś stara, same pociski ołowiane. Zobaczymy, co z tej strony będzie wychodzić. No i widzimy się przy pierwszym dołku. Jeszcze nie doszedłem w miejsce docelowe, a już widać dużo pocisków wypada.
Dwa ołowiane, albo nawet i trzy ołowiane. A do miejsca jeszcze kawałek, także widać już pierwsze ślady, że coś tu się działo. Te górki tutaj to już jest koniec. I tutaj na tej drodze jest pełno pocisków, nie wykupuję wszystkiego. Na razie sprawdzam. A tam w dół będzie szła ta stara strzelnica według mapy. A tu mamy kolejny jakiś ładny pocisk. Pokaż się. Czyżby kolejny francuski. I widać, że jest to francuski pocisk A T E. Trzeci kwartał, tysiąc dziewięćset osiemnasty rok. Wcześniej znalazłem taki z dziewięćset szesnastego. I prawdopodobnie jest wykonany z tombaku. Robili je z tombaku i z miedzi. Do następnego. No i daleko nie odszedłem od tych dwóch pocisków. Sprawdzę to, moment. Jakiś duży kawałek stali. Nie wiem, co to było. Do następnego. I mamy kolejny sygnał, tym razem na górce. Gdzie ty byłeś? Jest praktycznie na wierzchu. Zobaczymy, co to. Co to jest? Jakiś kawałek złomu. O, tak jest. Po prostu odłamek. Do następnego. Witam przy kolejnym dołku. Tym razem znów na górce. Dołek. Zobaczymy, co to. Gdzie ty jesteś? Coś tu małego czułem. Pocisk. No i widać, że był to pocisk ołowiany. Lecimy dalej. Do następnego. O, już widzę. O proszę. Łódka od magazynka. Czyli do ładowania naboi, ale takiej jeszcze nie mam. Pokaż się.
Że sprawdzę, z którego roku to może być. Jeszcze jeden dołek obok. Praktycznie tutaj na wierzchu powinno być. Kolejna łuska. No teraz nie zobaczymy, ale poprzednia była dziewięćset pierwszy rok. What is this? Oż ty menda. No i jesteśmy przy podsumowaniu. Tym razem z śladami starych strzelnic. Jak widać i z jednej, i z drugiej strony lasu były te strzelnice. Są po nich ślady do dzisiaj. Duże odłamki. Kawałki stali, które bardzo ładne sygnały dają. Jak zwykle drobnica. Przeróżne pociski. Pruskie, francuskie, pruskie Dreisego. Wszystko druga połowa dziewiętnastego wieku. Co my tu dalej mamy? Kulka szesnaście milimetrów, szesnaście i pół nawet. Mogła być od pruskiego pistoletu. Łódeczka bardzo ładna, takie jeszcze nie mam, pierwsza moja. Następnie co my tu mamy? No tego konia. Ładna figurka. Jeździec bez głowy. Standardowo nasze orzełki bez korony. Kalesoniaki. Ten mnie trochę oszukał. Wyskoczył pięknie z ziemi, świecił się jak nie wiem co. Kaliber siedemdziesiąt dwa milimetry. I na koniec kilka krągłości. I mamy tutaj dużo współczesnych monet. Jedynka, piątka, dwadzieścia groszy, dwójka, dwójka. Następnie ten żeton telefoniczny, P R L, rok dziewięćdziesiąty, jeden grosz, czterdziesty dziewiąty. Przepiękna nasza dwójeczka, międzywojnie.
Rok trzydziesty siódmy. Następnie jedynka Cesarstwo tysiąc dziewięćset. Nawet patyna ładnie się zachowała. Nie ruszam jej. I ostatni fant to ta mała wpinka, prawdopodobnie do koszuli. Nie wiedziałem, co to jest do niedawna, ale oglądając kanał Kramer Wykopki zauważyłem, że chłopak wykopał coś takiego samego, tylko miał oznaczenia S S i u niego zachował się jeszcze trzpień, u mnie został tylko ślad, ale widać, że była to również jakaś wpinka do koszuli i też znaleziona na tej strzelnicy. Na dzisiaj to wszystko. Jak się podobało, kciuk do góry i widzimy się wkrótce.